Początek lipca, nowy miesiąc, początek wakacji. Być może na rynkach finansowych również będzie spokój wakacyjny. Zatem wykonam analizę na ramach tygodniowych, żeby móc wnioskować o tym, co w najbliższym tygodniu, co w najbliższych tygodniach, na ramach miesięcznych, co w okresie kilku miesięcy nas może czekać oraz na ramach kwartalnych, wybiegając dalej w przyszłość do końca roku. Jesteśmy na parze dolar do polskiego złotego na ramach tygodniowych. Tak jak wspominałem, tak jak zakładałem tydzień temu, kurs tej pary walutowej w ostatnim tygodniu urósł do pierwszego poziomu oporu, który widzimy na wykresie. Jest to minimum tego dołka. Nastąpiło pokonanie poziomu wsparcia, które tutaj mieliśmy i to wsparcie zamieniło się w bardzo potężny, w bardzo mocny poziom oporu i widzimy, że ubiegły tydzień kurs przebił się, ale nie zdołał pokonać tego poziomu. Wnioskowanie o tym, co jest i o tym, co było i o tym, co może być. Chciałbym tutaj zwrócić uwagę na wykonywanie prognozy, na wykonywanie analizy. Prognoza jest to wnioskowanie o przyszłości z przeszłości i stanu aktualnego, ale taką prognozę wykonuje człowiek. Człowiek jest omylny, człowiek działa subiektywnie, sugerując się pewnymi rzeczami. Bardzo często to, co aktualnie widzimy, powiedzmy jakiś obraz tutaj, zakładamy, że to jest aktualny czas, aktualny obraz 2 tygodni. Widzimy, co widzimy, ale bardzo często identyfikujemy dany obraz aktualny dlatego, że sugerujemy się przeszłością i co bardziej istotne, sugerujemy się przyszłością. Można powiedzieć, że nasze chcieństwo sprawia, że my widzimy aktualnie to, co pasowałoby nam do tego, co byłoby w przyszłości. Chodzi o to, że nie będziemy sabotować aktualnego stanu, żeby nie zaszkodzić swojej wizji w przyszłości. To samo się ma do historii. Historia już została napisana, narysowana, ale w naszej analizie stanu aktualnego tę historię próbujemy ubarwić tak, żeby nie przeszkadzała nam w identyfikacji stanu aktualnego. Jeszcze raz, my jako ludzie, patrząc na jakieś zjawisko, popełniamy bardzo dużo błędów. I to nie tylko jeżeli chodzi o analizę wykresów. To dotyczy naszego życia, naszego biznesu, wszystkich zjawisk nas otaczających. Nasze chcieństwo w przyszłości ma wpływ na to, co widzimy teraz, a historia, która powinna mieć wpływ na to, co widzimy teraz, historia jest ubarwiana po to, żeby potwierdzić to, co widzimy teraz. Zastanówcie się nad tym. I ile razy wykonując analizę, podejmując jakieś decyzje w innych sytuacjach, jak bardzo sugerowaliście się tym, kto coś powiedział, sugerowaliście się tym, co wam się wydaje, jeżeli chodzi o przyszłość, a na przeszłość jesteśmy trochę ślepi i wybieramy tylko te fragmenty, które nam pasują, żeby nasza wizja tego obrazu pasowała nam do chcieństwa. To tyle, jeżeli chodzi o taką uwagę dla tych, którzy próbują coś analizować i coś wnioskować. Czyli nasza analiza, czyli zbieranie faktów, identyfikowanie elementów z wykresu powinno nam dać szansę na to, żeby powiedzieć, co było w historii, ale obiektywnie, co jest teraz, ale obiektywnie i dopiero z tego wywnioskować, co może być i wybrać ten najbardziej prawdopodobny wariant i on będzie prognozą. Takie podejście jest bardzo trudne, niemalże niemożliwe. Rozwiązaniem tego problemu jest to, kiedy stan aktualny i historię analizowałby analityk, który jest niezależny od tradera, od tego, który będzie podejmował decyzję, czy handlować, czy nie, będzie podejmować decyzję co do zarządzania. Dla takiego analityka nie ma znaczenia, jakie decyzje podejmie trader. I jest szansa wtedy na to, że ta analiza będzie prawidłowa. Czyli taki analityk nie będzie sugerował się przyszłością, ta przyszłość będzie wnioskowana z historii i ze stanu aktualnego. Niestety taka sytuacja istnieje tylko w instytucjach finansowych, inwestycyjnych, funduszach inwestycyjnych, w dużych korporacjach, tam gdzie angażowane są ogromne pieniądze, tam gdzie są działy analityczne i tam gdzie są działy tradingu inwestorskie i funkcja tradera jest oddzielona od funkcji analityka. Analityk ma umysł analityczny, ma logicznie wnioskować z ceny, a trader jest żołnierzem. Ma podejmować decyzje zdecydowanie i odważnie na podstawie tego, co otrzymał, jeżeli chodzi o analizę. Na podstawie tego, co powiedziałem, każdy może się Każdy może zadać sobie pytanie, gdzie my jesteśmy, po której stronie jesteśmy, czy jestem analitykiem, czy jestem traderem. Te dwie funkcje wymagają różnych umiejętności. O tym powinniśmy pamiętać, wykonując analizę. No dobrze, co zatem mamy aktualnie na wykresie? Aktualnie mamy trend wzrostowy, który zakończył nam poprzedni trend spadkowy. Poprzedni trend spadkowy był trendem akcji. Obecnie mamy początek trendu jakiegoś wzrostowego oczywiście. Jest to trend wzrostowy wewnętrzny. Pytanie o przyszłość. Przyszłość może być następująca. Może być kontynuacja do wzrostów, do kolejnych poziomów oporu. Z tym się wiąże znaczenie takiego trendu. Wystarczy przebicie odpowiedniego poziomu i trend zmienia funkcję, zmienia znaczenie, zmienia układ sił między popytem a podażą. To jest jeden z możliwych scenariuszy. Analizę wykonuję co tydzień, więc nie ma sensu, aby na podstawie ram tygodniowych wybiegać o miesiące do przodu. Wystarczy nam kolejny tydzień, może kilka kolejnych tygodni. Też przypominam, że w zależności od tego, do czego służy nam taka analiza, czy do tradingu, czy do inwestowania, czy do zakupu walut, jeżeli chodzi o biznes, robimy taką, a nie inną analizę. Ja tutaj wykonuję analizę obiektywną. Nie jest to w ogóle związane z chęcią moją kupowania czy sprzedaży dolarów. Jest to analiza, którą możesz się posłużyć, ale powinieneś posiadać strategię do działania. Kolejną z możliwości jest spadek. Spadek, tworzenie trendu spadkowego. Ten spadek może zatrzymać się na poziomie poprzedniego dołka. Może ten dołek przebić i widzimy tutaj wsparcie i kolejne wsparcia niżej. Może dojść do takiego zjawiska. Zatem możemy widzieć trend akcji lub trendy korekcyjne budujące konsolidację. Również możemy widzieć trend budujący konsolidację oraz trend akcji. Biorąc pod uwagę stan aktualny, którym jest trend wzrostowy zbudowany ze świeczek spinning topowych, ze świeczki reakcji, ze świeczki konsolidacji, możemy zakładać, że z dużym prawdopodobieństwem, że to jest już konsolidacja na poziomie podstawowym i wersja spadkowa czerwona trendem akcji jest całkiem realna. Co zrobić?
Jakie decyzje podjąć? Potrzebujesz system analizy, potrzebujesz system zarządzania, w ogóle strategię. Analiza obiektywna nie mówi tobie nic, co masz zrobić. To, co przed chwilą mówiłem o analizie subiektywnej, analizę wykonujesz subiektywną dlatego, że chcesz podjąć decyzję, kupić bądź sprzedaż, bądź nie wiesz, co masz zrobić z tymi dolarami. A analizę obiektywną robisz po to, żeby zrozumieć, co kurs robi, co cena robi. I dopiero wtedy wywnioskować, czy można podjąć jakąś decyzję, czy ma sens podejmować jakąkolwiek decyzję. Jest to ogromna różnica. Niestety trudno nam jest jako ludziom obronić się przed własną wizją tego, co się może wydarzyć. Jesteśmy po prostu bardzo, ale to bardzo subiektywni. To jest nasza bolączka. Ramy tygodniowe w tym przypadku pokazują nam sytuację wieloznaczną, chociaż w zależności od potrzeb ta wieloznaczność może być pomocna lub też może nam przeszkadzać. Gdybyśmy tutaj chcieli tradować w krótkim czasie, na ramach dziennych, na ramach intraday, to nierozumienie tego, co jest na ramach tygodniowych, może przeszkadzać. Zdecydowanie. Ale jeżeli myślisz tutaj o kupowaniu po prostu dolarów albo posiadasz dolary i musisz sprzedać te dolary w najbliższym czasie, w najbliższym tygodniu, jest już to dosyć czytelna sytuacja. Widzimy zatem, co jest możliwe, jeżeli chodzi o prognozę. Posiadając system, który używam do robienia analizy, nie mogę tutaj wskazać prognozy, czyli najbardziej prawdopodobnego zjawiska. Wystarczy tylko rozumieć te możliwości i tylko tyle. Dolar do złotego na ramach miesięcznych. Co tydzień wykonuję analizę i identyfikuję sytuację na ramach miesięcznych, więc patrzymy na ten obraz tak, jakby on był zamrożony w czasie. Niewiele tu się zmienia. Ciągle jest ten sam trend, ta sama świeczka miesięczna, która się właściwie skończyła, bo od jutra, od poniedziałku zaczyna się nowa świeczka, nowy miesiąc, nowe nadzieje albo nowe strachy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Aktualnie mamy trend spadkowy akcji, który wszedł w strefę wsparcia. Tutaj wynikającą tych kresek możemy sobie postawić wiele, ale ta strefa wcale nie musi być strefą wystarczająco mocną, żeby powstrzymać spadki obecne. Mało prawdopodobne jest, aby inwestorzy, posiadacze z tamtego czasu kisili dolara i dopiero teraz myśleli o pozbywaniu się dolarów. To nie jest ten czas, żeby Kupując tu dolary, teraz pozbywać się dolarów, chociaż z drugiej strony może i ma to sens jakiś. Im mocniej spada, im głębiej spada, tym ryzyko zakończenia spadków rośnie i jeżeli teraz się obudziliśmy i myślimy o pozbyciu się dolarów, to to może być niezbyt dobry pomysł. No i właśnie odzywa się to nasze wyobrażenie, to subiektywne podejście i te wszystkie strachy, te wszystkie nadzieje będą wpływać na to, jaką analizę wykonujesz. Jeżeli chodzi o formacje świecowe, chciałbym tutaj kolejną formację pokazać, bardzo ciekawą. Jest to formacja, tak jak widzimy, formacja świecowa ostatniego objęcia bessy. Nie mylić z objęciem bessy. Formacja ostatniego objęcia bessy zapowiada koniec trendu spadkowego. Zapowiada, ale nie musi nastąpić ten koniec. Jeżeli mamy połączenie właściwego trendu, formacji świecowej oraz właściwych poziomów wsparcia, to ta formacja jest wystarczająco mocna, żeby zakończyć taki trend. Zobaczymy, co się wydarzy w kolejnym miesiącu. Biorąc pod uwagę aktualny trend, taką formację i wsparcia, gdybyśmy chcieli postąpić zgodnie z zasadami tworzenia takiej przyszłego trendu na podstawie tych elementów, które wspomniałem, można się spodziewać, że w przyszłym miesiącu mógłby się pojawić trend, może to być nawet spadek, może się pojawić świeczka wzrostowa tego typu. Cień dolny, obojętnie gdzie on się tam utworzy. Gdyby doszło do takiego zjawiska, gdyby powstała taka konstrukcja, czyli taka tak zwana kanapka, świeca wzrostowa, świeca spadkowa i wzrostowa, jest to zapowiedź, bardzo poważna zapowiedź, mocniejsza od formacji świecowej, zapowiedź wzrostów. Zobaczymy, co się wydarzy. Na razie mamy trend spadkowy. Co zatem może nas czekać w kolejnym miesiącu bądź kolejnych miesiącach? Oczywiście ten trend może być kontynuowany do kolejnych poziomów. Nie jest to jakiś większy problem, ale należy pamiętać, że tego typu trendy mają swój kres w granicach 5 świeczek. Nie robimy tutaj statystyki, nie ma to żadnego sensu. Wnioskujemy to z poziomów wsparcia i oporów, z funkcji charakteru trendu. Jest to możliwe. Kolejna sytuacja to jest odwrócenie trendu i początek trendu wzrostowego. Może to być w formie ruchu ceny, to może być kontynuacja trendu wewnętrznego lub też trendu zewnętrznego. Mielibyśmy prawdopodobnie akcję bądź zjawisko, które już wcześniej omawiałem, trzeciego elementu. Ramy miesięczne nie rozwiązują tutaj problemu, co zrobić. Czy teraz inwestować, czy to jest dobry moment do kupowania dolarów? Wszystko zależy od preferencji inwestora. Jeżeli posiadasz złotówki, ale myślisz o przewalutowaniu, ponieważ masz kontrakty zagraniczne i musisz płacić dolarami, jeżeli wybierasz sobie, jeżeli musisz dokonać transakcji zapłaty dolarami na przykład za miesiąc albo za dwa, no to nie masz wyboru, musisz podjąć taką decyzję i podjęcie decyzji na podstawie ram miesięcznych może być kłopotliwe, chociaż przedstawiona sytuacja przed chwilą, jeżeli chodzi o formacje świecowe, dawałaby nam nadzieję na to, że prawidłowo zrobimy analizę. Sugerowałbym raczej ramy tygodniowe. Ramy miesięczne, dwie możliwości. Ktoś powie, no co to za analiza, spadek albo wzrost. Oczywiście, co to za analiza dla osób, które nie rozumieją analizy i nie znają systemu analizy, to jest zrozumiałe. Sam powiedziałbym o takiej analizie, co to za analiza, gdybym nie znał założeń systemu analizy. Nic dziwnego. Ale jeżeli znam system analizy, rozumiem założenia, to nie powinienem się tutaj tym dziwić tej sytuacji. No i mamy ramy kwartalne. Jak już wspomniałem na wstępie, ramy kwartalne będą analizowane raz na kwartał, na zakończenie kwartału, bądź też na początek nowego kwartału. Analiza na ramach kwartalnych jest bardzo wartościowa. Wnioskowanie o przyszłość i próbowanie określenia tutaj prognozy, wybiegamy w przyszłość o kilka kwartałów, 4-5 kwartały, jest to zasięg około jednego roku. Czy taka analiza nam się może przydać? Jasne, przy inwestowaniu, analiza przy podejmowaniu decyzji biznesowych, analiza przy inwestowaniu w akcje amerykańskie też to się może przydać. I widzimy tutaj, jeżeli chodzi o szczyt notowań i porównanie to z giełdą amerykańską, to był dobry czas, gdzie można było kupować akcje amerykańskie w dołkach i jeżeli w tym czasie, chcąc kupić akcje amerykańskie, przewalutowywałeś złotówki na dolary, to należy uwzględnić ten spadek wartości dolara, który pomniejsza nam przychody, zyski z inwestycji w akcje. No chyba że przyjmiesz, że już nigdy więcej nie przewalutujesz ponownie na złotówki. Jednak Umiejętność analizowania w dłuższym horyzoncie czasu i wybierania spółek amerykańskich, umiejętność analizowania pary walutowej może przyczynić się do zwiększenia naszych zysków przy inwestowaniu w akcje. Co widzimy tutaj na ramach kwartalnych? Przede wszystkim, tak jak już wspomniałem na samym początku, żeby móc mówić o przyszłości, musimy zrozumieć to, co widzimy teraz i to, co było w historii, ale bez owijania tego w taką subiektywną chęć działania, czyli nasze działania, nasze chęci do podejmowania decyzji nie mogą wpływać na to, co my identyfikujemy. Niestety tak jest. Mamy aktualnie trend spadkowy, bardzo mocny, zewnętrzny trend akcji. To jest ważna informacja. Wcześniej mieliśmy taki układ kilku trendów, bardzo dynamicznej, mocnej konsolidacji i akcji. Pamiętamy, że tendencję odwraca tylko akcja i przeciwna akcja. Jeszcze raz przypomnę, żadna konsolidacja nie odwraca tendencji. Nie jest to możliwe. Jeżeli widzisz coś takiego i używasz analizę techniczną, to źle używasz analizę techniczną. Taka jest prawda niestety. Dobrze, czyli widzimy tutaj na ramach kwartalnych bardzo ważną informację, którą identyfikujemy. Ten poziom z tej świecy jest istotny. Cały cień tej świecy, dolny, wyznacza nam bardzo poważną strefę, która może powstrzymać ten trend akcji spadkowy. Już jutro rozpocznie się nowy kwartał od lipca i jest szansa na dalsze spadki, ale coraz mniejsze prawdopodobieństwo, że ten spadek będzie kontynuowany tym trendem. Jeżeli mówię o kontynuacji trendu, to mówię o kontynuacji konkretnego trendu, a nie kresek, które latają po wykresie. Jak mówię o zakończeniu trendu i zmianie kierunku trendu, to nie mówię o tym, że zmiana następuje po kilkudziesięciu trendach, jakichś tam kreskach do góry, na dół. Czy dalej może spadać? Oczywiście, że może spadać. Ale takie myślenie, że dalej może spadać, może spaść do 3 zł, do 2,60, to tak jakby z błękitnego nieba spadła, co może spaść? Nie wiem, kula gradu wielkości pięści. Błękitnie czyste niebo i spada sobie taki grad. Może spaść? Jasne, że może spaść. Nie wiemy dlaczego, ale może spaść. To, że może w ogóle coś się wydarzyć, że coś może rosnąć, coś może spadać, To jest oczywiste, ale takie zjawiska nas nie powinny w ogóle interesować. To znaczy my nie powinniśmy wykorzystywać zjawisk, które my nie rozumiemy. Nie możemy rozpocząć kupowania dolarów, jeżeli nie rozumiemy, dlaczego miałoby teraz być odwrócenie i dolar miałby się umacniać w stosunku do złotego. Robiąc analizę, musimy pamiętać o tym, że nie interesują nas decyzje, co my z tym zrobimy. Jeżeli jednak, nie zawsze to jest możliwe, jeżeli jednak posiadasz dolary, bo gdzieś te dolary kupiłeś, nie wiem, w historii może to było tutaj, może to było tu, a może na szczycie gdzieś i masz problem, co z tymi dolarami zrobić, no to chcesz albo myślisz o podjęciu jakiejś decyzji. No i teraz jest problem, jaką analizę zrobić, jak wywnioskować, że nadal będzie spadało, bo jeżeli chcesz sprzedać, to być może potrzebujesz po prostu złotówki na potrzeby, na zainwestowanie w coś innego, w biznes, po prostu możesz potrzebować i koniec. Albo się boisz, że dalej spadnie i będziesz tracić. Jakiekolwiek przesłanki by tutaj nie kierowały tobą i chcesz podjąć taką decyzję, to dobrze byłoby, aby z twojej identyfikacji, z twojej analizy i prognozy wynikało duże prawdopodobieństwo przyszłego zjawiska. Nie zawsze jest tak, że my możemy wywnioskować z danej sytuacji, że jest takie duże prawdopodobieństwo. Czasami jest tak, że po prostu nie wiemy, że tych możliwości jest dużo, że może po prostu rosnąć i może po prostu sobie spadać. Kolejna możliwość jest to powrót do wzrostów. Ten wzrost może być w ramach świecy kwartalnej i ponowny spadek, ale to może być wzrost już do kolejnych poziomów. Takie zjawisko wzrostu do tego poziomu jest czymś naturalnym w pewnych relacjach popytu i podaży. I może to nastąpić w formie korekty pierwszego elementu konsolidacji. Jest to możliwe i gdybym chciał kupować dolary, to obecna sytuacja, bądź też sytuacja, gdyby zagłębiło się to w strefie wsparcia, mogłoby mi dać szansę na to, że będzie to zakup dolarów ciekawy, wartościowy. Ja mówię tylko hipotetycznie, nie mówię, że teraz trzeba to zrobić. Pamiętaj o tym, że Każda decyzja, jaką podejmujesz, musisz posiadać własną strategię i to są Twoje decyzje. Czy w tym przypadku na tych ramach można wykonać prognozę? I jeszcze dodam do tej prognozy, którą wykonujemy. Prognozę, przypominam, wykonujemy o jeden krok do przodu, o jeden trend do przodu. Albo kontynuacja aktualnego trendu, albo zmiana na przeciwny trend. Jeżeli chcesz określić prognozę dotyczącą drugiego, trzeciego trendu, na przykład gdybym powiedział, że w tej chwili, że od jutra będzie tworzył się trend na ramach kwartalnych i dojdzie do jakiegoś poziomu oporu, po nim spadnie kolejny trend, a potem jeszcze jeden i wtedy spadnie to trendem akcji, to w taki sposób nie wolno działać. Nie wiemy, co się stanie za, powiedzmy, za rok, za 2 lata. Jeżeli robimy prognozę od trendu, który może być, a ten trend, który może być, od trendu, który może być, a ten z kolei od trendu, który może być, to co to jest za prognoza? To nie jest żadna prognoza. To jest bujanie w obłokach. To są marzenia, to jest wizjonerstwo, to jest tworzenie własnych, subiektywnych wizji czegoś. I wracam do początku tego nagrania. To wizjonerstwo, ten obraz przyszłości wpłynie na to, co widzisz faktycznie na wykresie. Co widzisz na wykresie. I prawdopodobnie nie będą to fakty, tylko będzie to ubarwianie historii po to, żeby pasowało tobie do twojej wizji przyszłości. Podsumowując analizę dolara do polskiego złotego na ramach tygodniowych, na ramach miesięcznych oraz na ramach kwartalnych, można powiedzieć, że znajdujemy się w ciekawym miejscu, w którym może dojść do gwałtownych zmian. Jeżeli bierzemy pod uwagę kontynuację spadków na ramach miesięcznych oraz na ramach kwartalnych, a także spadki na ramach tygodniowych, może się okazać, że będą to spadki gwałtowne, dosyć mocne. To może też sugerować nam zachowanie inwestorów, którzy mogą wpaść w panikę, ci posiadacze dolarów, i to może się też świadczyć o rychłym zakończeniu osłabiania się dolara. Mówiąc rychłe zakończenie, nie oznacza to godziny, czy nawet dni, czy nawet tygodnie, ale w stosunku do tego, co już wydarzyło się w ciągu ostatnich 3 kwartałów, 9 miesięcy, możemy powiedzieć, że być może w nadchodzącym kwartale doczekamy się zakończenia osłabiania dolara do złotego i rozpoczęcie jakiejś formy, być może tylko korekty wzrostowej, ale tak może to wyglądać.
Mam nadzieję, że analizy, które wykonuję, analizę na parach walutowych, analizy na innych instrumentach, w ogóle przekazując wiedzę tutaj na moim kanale, że jest to wartościowe dla Ciebie. Jeżeli tak, to prosiłbym, żebyś zasubskrybował kanał. Będziesz na bieżąco z publikacjami tych nagrań. Będziesz informowany o live'ach, które prowadzę, live'y dotyczące analiz z rynku Forex, z rynku kapitałowego, z rynku akcji. Omawiam analizy akcji polskich, akcji amerykańskich, w przyszłości z rynku kryptowalut oraz rynku kontraktów innych instrumentów. Jeżeli masz pytania, chcesz skomentować to nagranie, taką analizę, jeżeli masz sugestie co do przyszłych analiz, wykonywania przyszłych analiz, instrumentów, które Ciebie interesują, napisz to w komentarzu, a ja się do tego odniosę. Bardzo ważne, istotne są Twoje pytania, Twoje problemy, które chcesz rozwiązać. Bardzo chętnie pomogę w tym, żeby tak się stało. Dziękuję Ci za uwagę. Z tej strony Czesław Mazur i zapraszam do następnych analiz, które pojawią się już wkrótce.